Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art w kolejnym odcinku z serii Cały Tydzień Makijaży. Dzisiaj pod lupę bierzemy sobie paletę Santorini z Glam Shopu, która jest taką idealną paletą na pożegnanie lata. Ma ona w sobie piętnaście cieni, z czego osiem matowych i siedem błyszczących. I jest to taka teoretycznie paleta bezpieczniaczek. Mamy tutaj bardzo dużo kolorów, no właśnie takich mm, naturalnych, bezpiecznych, codziennych, jak beże, brąz, delikatny rose gold, jakieś takie neutralne błyski, ale ma w sobie też odrobinę koloru, na przykład przepiękny morski odcień, taki kobaltowy, intensywny niebieski, odrobinę zgaszonego fioletu i trochę ciepełka w postaci takiego złoto-pomarańczowego, rudego wręcz odcienia i pastelowy, żółty pastelowy, brzoskwiniowo-pomarańczowy, więc dzięki temu też ta paleta będzie bezpieczna, stworzymy nią bezpieczne mm, makijaże, ale będziemy mogli je przełamać delikatnie czymś ciekawszym, jakąś fajną nuteczką koloru, więc i dla fanów neutralnych makijaży, i dla fanów kolorowych coś w tej palecie będzie. Mi ta kompozycja podoba się bardzo. Myślę, że stworzymy w tym odcinku sporo ciekawych rzeczy tą paletą, więc jeżeli jesteście ciekawi, co można nią zmalować, jak różnorodne makijaże stworzyć, to zapraszam Was serdecznie do oglądania tego odcinka. Zaczynamy sobie dzisiaj od czegoś w miarę grzecznego. Na powiekach mam już bazę, więc zaczynamy sobie od likieru z granatu. To taki piękny odcień, który jest czymś między burgundem a brązem. Taki bardzo stłumiony burgund. Trochę tu mnie poniosło. I aplikuję to w wewnętrzny, zewnętrzny kącik. Wewnętrzny też będę, ale to za chwilę. Na razie sobie buduję, blenduję. Spędzam nad tym parę minut. Czystym pędzelkiem troszeczkę jeszcze ogarniam tutaj brzegi, żeby były jeszcze bardziej takie rozmyte. Tu mam jakąś taką delikatną, nie wiem, krosteczkę czy coś, więc tutaj może trochę mi nierówno się układać. Za chwilę sobie do tego wrócę i teraz ten likier z granatu nakładam w wewnętrznym kąciku i w ogóle wezmę sobie mniejszy pędzelek i pokrywam wewnętrzny kącik. Zrobimy sobie takie halo eye delikatne. Halo czy spotlight, powiem Wam, że ja już tak nie rozróżniam tych wszystkich nazw, <laughs> nie jest to istotne. To samo buduję, blenduję ten wewnętrzny kącik. I tutaj delikatnie łączę ten kolor, ale to jest takie opcjonalne, bo tu będziemy kłaść pewnie błysk, więc większość nam zasłoni. I przechodzę do dolnej powieki. Ten sam pędzelek, bo on jest troszeczkę mniejszy i nakładam sobie w zewnętrznym kąciku i w wewnętrznym. Tutaj środek sobie zostawię może na jakiś błysk, a jak nie, to go uzupełnię jeszcze nie wiem. Na razie zostawiam sobie po prostu pole do popisu, że tak to ujmę. Wewnętrzny kącik też delikatnie pokrywam. Teraz biorę sobie ładny beż i tym ładnym beżem jeszcze raz tutaj sobie wszystko blenduję na brzegach. Rozjaśniam trochę okolice pod brwią.
Żeby było fajnie i czysto. I widzicie, że dzisiaj blenduję sobie te cienie tak bardziej na okrągło, nie wyciągam tak mocno na zewnątrz, ale to jest oczywiście kwestia indywidualna, na co macie bardziej ochotę. E, mi się wydaje, że do takiego Halo Eye fajnie po prostu będzie taki kształt pasować. Powiem Wam, że fajny jest ten ładny beż, <laughs> on jest naprawdę ładny. Wydaje mi się być taki ciutkę ciemniejszy. Widzicie, że on jest teraz taki dosłownie idealny z moim kolorem skóry, więc fajnie przemyślany pod kątem wakacji, gdy jesteśmy troszeczkę bardziej opaleni, więc może te takie klasyczne beże, takie jaśniutkie, jaśniutkie mogłyby być troszkę za jasne, a tutaj jest taki minimalnie ciemniejszy. Ot taka rozkminka. Odrobiną łatwizny. Jeszcze raz wszystko sobie delikatnie tutaj blenduję. Ok, lecimy sobie z klejnotem, który wygląda po prostu obłędnie i wydaje mi się, że będzie pięknie właśnie pasować do tego likieru z granatu. <laughs> W ogóle połączenie takiego ciepłego fioletu, burgundu ze złotem. Coś wspaniałego. Ale to złoto ma w sobie coś takiego ładnego, właśnie taką lekko różową nutkę. On się tak mieni delikatnie na jakiś taki rose gold. Coś ma w sobie, jakąś taką może bazę lekko różową. Bajka, no po prostu coś pięknego. Leciutko blenduję na przejściu. No i lecimy sobie z klejnotem na dolną powiekę i delikatnie łączę z matem i gotowe. Biorę sobie brązową kredkę, bo takie luki muszą mieć fajną głębię. I pokrywam sobie linię wodną, górną i dolną. No i tuszuję rzęsy i lecimy z ustami. Tutaj zacznę sobie od... <laughs> Jest taka mała, że już nieporęczna. Konturówki z Hean. Pokrywam nią całe usta i na to wlatuje taki podobny odcień w ogóle malinowa kawa, ta szminka z tej samej kolekcji. I tak się prezentuje skończony makijaż. No uważam, że ta pomadka do tego <laughs> makijażu pasuje po prostu idealnie, świetnie się zgrywa kolorystycznie. Wyszedł nam taki mono look troszeczkę. Piękny make-up, który mi się kojarzy z takim wieczorowym makijażem na pożegnanie lata, bo ma w sobie te ciepełko, ale jednak taki wieczorowy charakter. Dajcie znać, jak Wam się podoba i przechodzimy do następnego makijażu. Dziś będziemy płynąć przez Morze Śródziemne. Zaczynam od bazy Lepik, tym razem Lepik. Nakładam też trochę na dolną powiekę tego lepika i przechodzę do cienia Śródziemny. Taki piękny morski kolor. On z jednej perspektywy jest taki niebiesko-turkusowy, z innej zielony, więc no robi wrażenie, nie ma co ukrywać. Nakładam go na całą powiekę. Przenoszę coraz wyżej, tutaj żeby na otwartym oku jeszcze ten kolor się pojawił. Czyszczę palec. I to samo robię na dolnej powiece. Palcem, tylko tym razem nakładam tak na czubeczek palca. Nakładam na dolną powiekę. Oczywiście możecie sobie użyć pędzelka, śmiałko. A właśnie, miałam ostatnio w głowie taki eksperyment. Wezmę sobie takie kopytko do ust i spróbuję sobie nałożyć takim kopytkiem.
Uuu, yes. I teraz biorę sobie kulkowy pędzelek, delikatnie rozblendowuję to, co zrobiłam tutaj powyżej załamania powieki i jeszcze raz blenduję wszystko cieniem owocowym. Taka odrobina ciepełka tutaj, fajnie przełamie ten makijaż. Widzicie, już się robi tak fajnie wakacyjnie. I to samo na dolnej powiece. Też biorę tym razem na czubeczek pędzelka odcień owocowy i delikatnie rozcieram dolną powiekę. Jeszcze minimalnie zjeżdżam sobie tym turkusem niżej i na dolnej powiece i wyżej na górnej, tak żeby jeszcze bardziej um, obszerny był ten makijaż. I ponownie owocowy. Blenduję wszystkie krawędzie. Jeszcze ładnym beżem, czyli beżem. Czyszczę sobie tutaj okolice pod brwią. Świetny jest ten beż, normalnie jestem w szoku. Ok, znalazłam w swoich zbiorach kredkę koktajlowy. Kredka do oczu koktajlowy, tak, z Glam Shopu i ona też ma bardzo podobny odcień jak ten cień. I jeszcze do tego jest troszkę taka opalizująca, metaliczna. O, widzicie? Pomyślałam, że świetnie mi uzupełni ten makijaż oka, więc nakładam ją na linię wodną. No ona się tutaj wtapia <laughs> idealnie. No zobaczcie na to. Coś pięknego. No i słuchajcie, tuszuję rzęsy i przy takich um, smoky eye'owych lookach um, uwielbiam dużą ilość maskary, mega pogrubienie. Włączyłam boczne światło, bo jakoś tak ciemno się zrobiło, e, a jest, słuchajcie, godzina, nie wiem, dziewiąta? No, <laughs> dziewiąta. Dokładam sobie trochę bronzera. No i przechodzimy do ust. I ja tutaj widzę takie blade, blade usta. Nakładam sobie troszeczkę podkładu, a w zasadzie no po prostu tego, co czym gąbka była ubrudzona. Biorę sobie konturówkę z Inglota numer trzysta dwadzieścia sześć, żeby tylko podkreślić przy tej bladości mój kształt. Ok, i tak się prezentuje skończony makijaż. Uważam, że takie bardzo blade usta dodały charakteru temu makijażowi, bo <laughs> cała uwaga skupia się teraz na oczach. Ja uwielbiam makijaże w stylu smoky eye i fajnie jest je sobie urozmaicać, właśnie zmieniając kolorystykę czy wykończenie. To smoky eye to jest takie idealne smoky eye na pożegnanie lata. Motyw na dziś to rose gold i fiolet. Nałożyłam sobie puder do bakingu, on już się praktycznie <laughs> zaczyna wchłaniać. Zaczynam oczywiście od bazy i zaczynam sobie cieniem błyszczącym, czyli rose gold. Nakładam go na całą powiekę. Ładny kolor, taki na co dzień po prostu idealny. Nie za jasny, nie za ciemny. I troszkę wyżej. Aplikuję te, też go w wewnętrzny kącik i trochę na dolną powiekę. Tak mniej więcej do połowy. No, fajny taki Codzienny, codzienny kolor. Teraz sięgam sobie po łatwiznę. To jest taki przejściowy cień, ale z wyraźną nutką różu. Coś między takim beżobrązem a różem właśnie. Tutaj idealnie z tym rose gold, rose goldem się, co się łączy? Łączy. <laughs> Podkreślam załamanie powieki i nakładam go też na dolną powiekę. Zobaczcie, że powstał nam bardzo przyjemny dzienniaczek. Dwa cienie i dziękuję bardzo. I teraz biorę purpurę i purpurą buduję sobie zewnętrzny kącik. Mmm, pięknie te kolory ze sobą grają. Ten rose gold z tą purpurą. Wracam sobie do pędzelka po poprzednich cieniach. Troszkę za dużo w nich cieni. I łączę ze sobą kolory. Delikatnie wyciągam też na zewnątrz to cieniowanie, bo planuję zrobić kreskę. I purpurą pogłębiam też dolną powiekę. Tutaj koncentruję się też na zewnętrznym kąciku. No, bardzo przyjemniaczek. Makijaż przyjemniaczek. Teraz sięgam po likier z granatu i nim będę robić sobie delikatną kreskę. I używam sobie go na sucho. Tak buduję i buduję tą kreskę, bo na tym fioletowym już tak nie widać jej zbyt mocno, ale delikatnie zmoczyłam sobie pędzelek w mgiełce i już jest ok, i już taki jest widoczny. I to właśnie taka właśnie, taka właśnie taka miała być ta kreska w miarę miękka, nie aż taka mocno rzucająca się w oczy. I podkreślę sobie jeszcze delikatnie wewnętrzny kącik tym samym kolorem, żeby trochę ten kącik zdefiniować. O. I wyobraziłam sobie, że do tego makijażu fajnie będzie wyglądać taki delikatny blush draping, więc użyję sobie cienia zamiast różu i myślę, że ten spokojnie by się do tego nadawał, natomiast mi go trochę szkoda, bo to jest, wiecie, taka nowa, świeża paletka, jeszcze będę nią nagrywać, to użyję sobie zbliżonego odcienia. I tutaj sobie dokładam blisko makijażu oka na skronie i na tą górną część policzka. Żeby nie było tak fioletowo-fioletowo, to użyję sobie jeszcze takiego pomarańczowego, brzoskwiniowego różu i zrobimy sobie taki sunset blush. Teraz bardzo w trendach. Uuu. Linię wodną zrobimy sobie beżową. No i tuszujemy rzęsy. Może najpierw je delikatnie podkręcę i maskara. No i czas na usta. Tutaj mam konturówkę, która myślę, że będzie pasowała idealnie, <laughs> czyli mój ogryzek Han pięćset piętnaście. No zobaczcie, no idealny kolor. Kryłam konturówką całe usta i na to tylko troszkę Chubby Sticka z Clinique. I tak prezentuje się skończony makijaż, romantyczna wersja wakacyjną paletą. Tutaj znowu wyodrębniliśmy takie bardziej różowo-fioletowe tony i powstało nam coś takiego, taki bardzo delikatny, romantyczny make-up. Chyba już wiem, jak umaluję się na rocznicę, słuchajcie. <laughs> Dzisiaj lecimy w złotko. Zaczynam sobie odcieniem owocowy, czyli tym brzoskwiniowym i podkreślam załamanie powieki. Mam bardzo lekki pędzelek, a mimo wszystko ten kolor ładnie się buduje, bo zobaczcie, że to jest taka długa kuleczka, więc on jest taki hmm, bardzo łatwo uginający się, ale kolor się fajnie buduje. Biorę też trochę wakacyjnego, czyli żółci i jeszcze lekko tutaj rozcieram na zewnątrz. Teraz sięgam sobie po archipelag i archipelag nakładam palcem. No jestem zakochana w tym kolorze, po prostu coś pięknego. I nakładam na całą powiekę ruchomą i trochę wyżej w załamanie, żeby ładnie przeblendować to z matami. I wracam do pędzelka. Matu- matuję wszystko? Blenduję. Wrócę sobie jeszcze na chwilę do owocowego. Bardzo ładnie się łączy z tym archipelagiem. I wracam do archipelagu. Tym razem biorę sobie takie kopytko do ust. I tutaj też cała dolna powieka od kącika do kącika. Zostawiam sobie tylko wewnętrzny kącik, bo tutaj pójdzie kolorek. I teraz mniejszy pędzelek kulkowy. Delikatnie blenduję krawędź i dokładam sobie mm, owocowego i blenduję. Bierzemy się za wewnętrzny kącik i zacznę sobie od nałożenia kredki białej jako takiej bazy, bo chcę, żeby ten kolor był intensywny. I biorę wakacyjny, czyli żółtko, na palec i wciskam. Patrzcie, jaka intensywność. Rozcieram sobie ten kolor jeszcze trochę bardziej, um, no tak wiecie, obszernie. I przechodzę sobie do pomalowania linii wodnej. I tutaj wymyśliłam, że mam taki żółtawy, pastelowo-żółty eyeliner z Inglota. Więc sprawdźmy, czy to ma sens. Delikatnie gruntuję eyeliner tym cieniem wakacyjnym, bo eyeliner ma taki trochę bardziej zielonkawy odcień. W sensie on jest żółty, ale taki wpadający w zieleń. A tu żeby był cieplejszy ten odcień, to po prostu gruntuję trochę wakacyjnym. No i zostało mi już tylko wytuszować rzęsy. Wytuszowałam rzęsy, więc zostały nam już tylko usta. Pomyślałam, że Fantastic będzie fajnie tutaj pasował. Zobaczymy. Albo budyń kawowy. Mm. Troszkę konturówki tylko tutaj. To jest Inglot trzysta dwadzieścia sześć. I tak prezentuje się skończony makijaż. Taka mega ciepła propozycja paletą Santorini. Ja uwielbiam takie kolory, więc czuję się w tym makijażu po prostu wyśmienicie. Totalnie, totalnie moja bajka. E, uwielbiam ten odcień Archipelag. Myślę, że on może być też fajny do na przykład takich brązowych smoky eye metalicznych, albo właśnie na taką ciemną makijażową bazę, czy na jakąś ciemną kredkę, ale również do takich wakacyjnych, trochę bardziej letnich makijaży. No wygląda po prostu zjawiskowo. Jeden cień na całą powiekę i mamy makijaż z głowy.
Płyńmy po morzach i oceanach. Nie ma takiej piosenki, wymyśliłam ją. Robimy sobie dzisiaj look cieniem Santorini, więc biorę go sobie na palec i to będzie bardzo szybki makijaż. Nakładam na całą powiekę, na razie paluchem. Potem sobie może przejdziemy do narzędzia. Na powiekach oczywiście mam już bazę. No i widzicie, jak zostawimy sobie um, taki cień tylko na powiece ruchomej, to zobaczcie, że moje oko wręcz wygląda na takie obciążone, trochę zmęczone, więc musimy rozetrzeć je trochę wyżej. I kiedy mam na palcu dużo koloru, to nakładam go tam, gdzie powinno być go dużo, a żeby przenieść go wyżej, robię takie krótkie ruchy i przenoszę coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Stopniowo, żeby nie porobić sobie plam. Jeszcze się utetłałam na dolnej powiece, a dolna powieka, teraz to wyczyszczę, będzie dzisiaj raczej taka czysta. I lekko sobie wyciągam tutaj na zewnątrz, żeby miał taki delikatnie kształt, taki wiecie, koci. I zaraz będziemy sobie to wszystko czyścić. Ok, i teraz sięgam po bardziej precyzyjne narzędzie. To może być na przykład jakiś mały pędzelek, to może być na przykład aplikator, taki gąbeczkowy. I dopracowuję sobie wewnętrzny kącik. Trochę bliżej tutaj linii rzęs też nakładam. No i delikatnie uzupełniam sobie ten kształt tutaj, żeby mm, był trochę bardziej zdefiniowany. Dokładam też właśnie takim precyzyjnym narzędziem, gdzie niegdzie pigment, gdzie chciałabym, żeby go było trochę więcej, a podczas, wiecie, aplikacji palcem był nierównomierny. No i zobaczcie, że w zasadzie tutaj nawet nie muszę specjalnie nic poprawiać, ale biorę sobie po prostu czyste, suche narzędzie. Mówię, to może być pędzelek, jakaś gąbeczka ee, i czyszczę na sucho te krawędzie, bo też mogę je odciąć, czekajcie, się trochę wyśrodkuję, mogę je odciąć korektorem czy płynem micelarnym, ale mi się bardziej podobają w takich makijażach takie krawędzie zdefiniowane, ale miękkie. Wygląda to moim zdaniem bardziej na czasie, bardziej nowocześnie i mimo takiego no, mocnego koloru makijaż wygląda trochę bardziej naturalnie. Więc czyszczę sobie tylko i wyłącznie czystym czystym narzędziem. To może być jakiś skośny pędzelek na przykład. I w zasadzie tyle z cieniowania. Teraz biorę sobie maskarę i będę tuszować rzęsy. Spora ilość tuszu na górne rzęsy, ale też trochę na dolne, żeby tutaj wyrównać, powiedzmy, asymetrię, bo teraz ta góra jest taka mocno obciążona oka, więc lekkie wytuszowanie rzęs też trochę nam to wyrówna. I pomyślałam, aby użyć sobie jeszcze odrobinę białego złota w sam wewnętrzny kącik. Tak mi się tutaj zamarzyło jeszcze coś błyszczącego. Ależ mi się to białe złoto podoba, no po prostu taki fajny odcień. Nie wiem, jest troszkę taki srebrzysty, troszkę taki oliwkowy, no jest mega ładny. I taki trochę inny, bo takie wiecie, riki-tiki, beżyki to są wszędzie. <laughs> Mm, mm. No dobra, przechodzimy do ust. I czego się już nauczyliśmy o niebieskich cieniach? Że one nie lubią konkurencji, więc nakładam sobie tylko delikatny błyszczyk i odrobina konturówki Inglot trzysta dwadzieścia sześć. I tak się prezentuje skończony makijaż. Wyszedł y, iście wieczorowo ze względu na ten jakby mocny i ciemny niebieski kolor, y, ale przez tą taką miękką graficzność no, ma w sobie coś takiego intrygującego y, i też przez tą graficzną formę więcej osób może go nosić, nawet jeżeli nie do końca pasują Wam niebieskie odcienie, niebieskie kolory na oczach, to w takiej formie graficznej też wiele kolorów możemy do swojego makijażu przemycić, więc polecam spróbować. Ja jestem zachwycona. Wiem, że na razie wyglądam trochę dziwnie, ale trust the process. Dzisiaj idziemy sobie w brąziki. Duży kulkowy pędzelek i mała mleczna. Podkreślam sobie tym kolorem załamanie powieki. Oczywiście na powiekach mam już bazę. Dokładam i blenduję, sobie tutaj buduję ten kolor. I pamiętajcie, że te odcinki są montowane, co znaczy, że nie pokazuję Wam całego procesu, bo gdybym miała pokazać sześć makijaży od początku do końca, to ten, <laughs> ten film by trwał chyba z pięć godzin albo z sześć. E, więc pokazuję Wam tylko fragmenty, żeby Was nakierować, co po kolei robić, a zwykle proces blendowania trwa znacznie dłużej. Jeszcze raz tutaj brzegi blenduję tym razem czystym pędzelkiem. Ewentualnie wezmę sobie troszkę tego ładnego beżu, żeby sobie wszystko tutaj dokładnie rozblendować. I przechodzę sobie do kokosów, czyli do ciemnego brązu i dokładam taką mniejszą kuleczką tutaj w zewnętrzny kącik, żeby jeszcze dodać głębi i trochę w załamanie. I mieszam sobie małą mleczną i kokosy, nakładam na dolną powiekę. Tutaj też prawdopodobnie pójdzie błysk, więc tak tylko symbolicznie, żeby pojawił się jakiś cień. Teraz sięgam znowu po białe złoto. No nie mogę się od niego opędzić. I pokrywam tutaj całą powiekę, tak żeby ten kolor nachodził na te wcześniejsze moje cieniowanie również, bo to on w sumie tutaj ma grać główną rolę, a cieniowanie jest tylko dla tej głębi. I nakładam go też na dolną powiekę. I dokładam sobie jeszcze trochę promienistego w wewnętrzny kącik. Promienistego chyba jeszcze nie używaliśmy. Tak mi się wydaje. W każdym razie staram się zawsze rozpisać te makijaże tak, żeby użyć wszystkich kolorów. Teraz obowiązkowo czarna kredka dookoła oka praktycznie, więc zaczynam sobie od linii wodnej, górne również i bardzo delikatnie wzdłuż linii rzęs.
Bardzo delikatnie tą kredkę rozcieram, tak zmiękczam. No i bierzemy się za wytuszowanie rzęs, duża ilość maskary. Przechodzimy sobie do ust. Yy, zacznę od konturówki Ombre z Glam Shopu. Usta zrobimy sobie takie lekko brązowe, ale nie za ciemne. I na wierzch idzie szminka ze Stars in the Cube w odcieniu zero jeden Funk. I tak się prezentuje skończony makijaż. No mi bardzo podoba się to oko. Możecie oczywiście zrobić sobie normalne brwi. Ja taką opcję wybrałabym na przykład na koncert, a z normalnymi brwiami poszłabym na przykład na randkę. Bardzo podobają mi się te odcienie brązów, no i te białe złoto, te błyszczące. To jest zdecydowanie mój ulubiony kolor w tej palecie. Podsumowując pracę tą paletą, mi pracowało się nią jak zwykle bez zarzutów, bardzo przyjemna praca, zresztą widzieliście, że nie stwarzały mi żadne cienie, żadnych problemów, wszystko pięknie się blendowało, łączyło, nakładało, więc nie mam jej nic do zarzucenia. Kolorystycznie bardzo mi się podoba, bo jest to taka teoretycznie bezpieczna paleta, neutralna, ale ma trochę takich fajnych smaczków, którymi możemy sobie ubarwić ten nasz neutralny makijaż i ja takie palety lubię najbardziej, więc ta podoba mi się jak najbardziej <laughs> bardzo. I no myślę, że zdecydowanie dla osób ciepłych będzie lepiej się prezentować. No ja się czułam w niej bardzo fajnie. Napiszcie mi, co myślicie o tej premierze, no i który z tych makijaży podobał się Wam najbardziej. Głosujcie na dole w komentarzach. Jeżeli lubicie tą serię i chcecie, abym ją kontynuowała, bardzo Was proszę o wsparcie, jakiegoś kciuka, komentarz, subskrypcję. No i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!
Memories that we're making tonight. Oh yeah, we're making tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove.